Fisiuwać tu mi czasem, ej.
A co?
Ale chłopie, ale tak
Ej, kurwa, co?
Gadam z nim.
Co gŏdŏsz, kurwa?
No nie słyszę, o.
Głupie gadki mŏcie, no.
No, głupie.
Weź sie pomału. Kurwa, jego mać, bo chuj spali.
Kurwa.
O, po tobie. Po księdza.
To, bo dzwoni po policję.
Nagrywasz to? Tak? Że Tomka, kurwa, zdjęcie
Policja dzwoni.
No.
Dzwonić, żeby zawieźli do domu.
Jechała przed chwilą do góry policja.
To może idź po nich. Wezmą was do domu.
O.
Może tego by nie
Chyba popuścił.
Nie, nie.
Co?
Co?
Lesiek, nie fisiuj.
Głowa ciepła.
Jak gramy, to mamy. Kurwa, jego mać. Aż Tomka gości, popatrzcie, Lesiek.
Patrz.
Się Józek chuj spali.
Tak fajnie śpi. Ciepło mu.
To jest głowa narodowa, ty.
No, to jest... Jak to mówi? Jak to Andrzej Paweł mówi? Jak to Paweł mówi? Krew, coś tam.
My bracia krwi. O, chusteczkę się zgubili.
Ja będę mówił.
A co? A co? Nie, na razie nie, może później.